Kilka dni temu CD Projekt Red zaprezentował swojego Wiedźmin 3 Next Gen Patcha i zaraz potem wybuchły dyskusje i pojawiały się głosy, że ten patch jest bardzo dobry, jest średni i jest bardzo słaby. Także mamy tutaj bardzo dużą rozbieżność, jeśli chodzi o opinię graczy. Dlatego też przyjrzymy się dzisiaj bliżej temu średniemu przyjęciu Wiedźmin 3 Next Gen Patcha. Ale jeszcze zanim przejdziemy dalej, wpadajcie na Eneba.com, na której znajdziecie masę świetnych gier w jeszcze lepszych cenach. Jeśli chciałbyś zagrać w nowe gry akcji, sportowe, RPG czy dziesiątki innych kategorii, to wbijaj w link w opisie, oszczędzaj kasę i kupuj gry taniej na Eneba.com. Dzisiaj oczywiście w żaden sposób nie będziemy sobie mówić o nowościach, jakie wprowadza Next Gen Patch, ponieważ o tym był cały poprzedni odcinek. Jednak powiemy sobie o masie komentarzy, które krytykują Next Gen Patcha i postaram się w jakimś stopniu uargumentować, dlaczego nie powinniśmy oczekiwać od tego Next Gen Patcha już przed tym czegoś niesamowicie wielkiego, bo wydaje mi się, że osoby, które bardzo mocno krytykują tego Next Gen Patcha, wychodzą z założenia, że to powinna być zupełnie nowa gra, zupełnie nowa grafika. Za to z drugiej strony osoby, które bardzo chwalą tego patcha, w tym ja, może trochę się podnieciliśmy faktem, że w końcu widać jakiś progres, ponieważ aktualizacje, które miały w nazwie Next Gen Patch, zawsze były rozczarowaniem, jeśli chodzi chociażby o grafikę. Za przykład podam GTA 5 nowogeneracyjne, które było wręcz tragiczne. Cyberpunk, mimo tego, że miał kilka ulepszeń technicznych, to graficznie znowu jakoś bardzo nie szedł do przodu, tak? Ostatnie update'y trochę wypaczyły to stwierdzenie Next Gen Patch, przez to jak podchodziło się do tego z dystansem, więc jeśli pojawia się taki CD Projekt Red z Wiedźminem, w którym naprawdę widać na pierwszy rzut oka poprawę, na którym widać nowe umiejscowienie kamery, które zmienia dużo, na którym widać kilka nowych ulepszeń technicznych, zmianę chociażby tego HUD-u, zmianę rzucania czarów, no potem po prostu widać, że Redzi przekminili sobie sprawę, zobaczyli na najlepsze modyfikacje, dodali coś od siebie i stworzyli wersję, którą chyba każdy fan Wiedźmina przygarnąłby do siebie, tak, z tymi ulepszeniami. No to wydaje mi się, że osoby tak mocno krytykujące Next Gen Patcha nie za bardzo zrozumiały koncept tej aktualizacji. I dużo osób oczekiwało zupełnie nowej grafiki, zupełnie nowej stworzonej gry od podstaw, albo jakiegoś takiego bardzo mocnego ulepszenia graficznego. No nie, to nawet właściwie nie jest remaster, to jest tylko Next Gen Patch. Jeśli miałbym te trzy stwierdzenia ułożyć w hierarchii, no to tutaj by był Next Gen Patch, tutaj by był remaster, a tutaj by był remake, więc przed jego pokazaniem warto było sobie wymagania troszkę obniżyć i mieć je na takim właściwym poziomie, żeby się nie zawieść, no bo przecież po co się zawodzić, skoro nie musimy się zawodzić. Ukrycie pytajników na mapie to nowość, bez urazy, ale dla przykładu Genshin Impact także stawia na eksplorację i tam owszem na mapie są pokazane znaczniki typu dungeon, lokacje z jakimś pobocznym bossem czy teleporty. Moderzy w 2016 robili to lepiej niż oficjalna dewka Redów. Wiedźmin Next Gen wygląda tak, jak moderzy zaimplementowali to już 3-4 lata temu, a Ray Tracing konsolowy to najbiedniejsza wersja, jaką dało się tu wiedzieć. Na PC Ray Tracing również wygląda średnio i pragnę zaznaczyć, że czekaliśmy na tego Next Gen 6 lat, a miał wyjść jeszcze przed premierą Cyberpunka. Także jak na 6 lat pracy, to nasi rodacy w zasadzie zrobili. No, ja na to, że Redzi zaimplementowali funkcję z modyfikacji do gry, patrzę raczej pozytywnie. Raz, że nie każdy ma możliwość modyfikowania gier, ponieważ jeśli gramy na konsoli, no to nie mamy dostępu do całego Nexus Mods czy innych stron z modyfikacjami. A dwa, że fajnie patrzy się, jak Redzi słuchają graczy i inspirują się ich pracą. Przecież Take-Two i Rockstar Games bardzo mocno krytykuje się za to, jak traktują fanowską scenę moderską, banują ich, blokują ich pracę. Ja nigdy nie byłem fanem instalowania modyfikacji, więc fajnie zobaczyć kilka z nich w grze i fajnie to będzie urozmaicało naszą rozgrywkę. Ludzie, czy was powaliło całkowicie? Mówimy o tej samej grze, nic się nie zmieniło, poprawili grafikę, a wy osrani jakby całkowicie nową grę wydali. Błaznoda, okej, jakieś DLC i to wszystko, czym się tu podniecać. Dobra, teraz powiedz mi, ile graczy zobaczy tę różnicę, skoro zostało dodane 4K i Ray Tracing, gdzie monitor 4K posiada jakieś 5-8%. Graczy nie wspomnę o karcie graficznej, która sensownie obsłuży Ray Tracing 3070+. Wiadomo, że żeby poczuć Next Gena, trzeba tego Next Gena posiadać. Także bazując na komentarzach spod poprzedniego odcinka, jak i ogólnie na całej sieci i Redditach, widzimy, że przyjęcie jest raczej chłodne. Pojawiają się negatywne komentarze, ale pojawiają się również pozytywne. Mam wieśka od jakiegoś czasu, kurzy się na bibliotece Steama. Zagram po update'cie, bo widać, że będzie mięsiście. Mimo jest to bardzo blisko tego, co mieliśmy na E3. Wydaje mi się, że trochę zainspirowali się Rework HD Project i uszczegółowili wszystko. Dodatkowo to piękne oświetlenie dające dużo bardziej klimatyczne zachody. Wszystko śliczne, tylko zobaczę, czy nie będę musiał do tego kupić karty Ray Tracing. Także podsumowując reakcję, jak na Next Gen Patch, nie jak na Remastered, nie jak na Remake, CD Projekt Red ogarnął to bardzo dobrze i spowodował, że rzeczywiście pomiędzy zwykłą wersją, a pomiędzy Next Genem widać różnicę. Nie to co w przypadku GTA 5, nie to co w przypadku Cyberpunka. Według mnie Wiedźmin 3 Next Gen nie zasługuje na aż tak mocną krytykę i osoby, które dopierdzielają się tego ze względu na te modyfikacje, dopierdzielają się do tego ze względu na mniejsze ulepszenie graficzne niż oni tego oczekiwali, nie powinny tego robić. Za to osoby, które jakoś bardzo się tym zachwycają, w tym ja w poprzednim odcinku, powinniśmy trochę zbastować oczekiwania, bo mimo tego, że jest to dobry Next Gen, chyba najlepszy Next Gen patch do tej pory, bo też nie jest to coś niesamowitego. Jest to po prostu poprawny Next Gen patch, który ani jakoś bardzo nie wybija się poza skalę, mimo tego, że no, porównanie Next Gen patchów jest dosyć niepełne, ani też nie jest żadnym słabym Next Gen patchem, bo naprawdę widać różnicę pomiędzy wersją z 2015 roku a wersją z 2022. Witam na Lootboxie, subskrybujcie kanał, bo lecimy do 100 tysięcy, mam nadzieję, że jak najszybciej uda nam się to wbić. Filmy pojawiają się na kanale codziennie o 16:00. Idziemy dalej z materiałem. Z wycieku Grand Theft Auto, który miał miejsce jakoś 2 miesiące temu, dowiedzieliśmy się, że jedną z dwójki głównych bohaterów będzie Lucia. Bohaterka już przed oficjalnym ujawnieniem stała się dużym hitem w internecie. Powstaje dużo fanartów, powstaje dużo prac, modyfikacji i właśnie jedną z tych modyfikacji chciałbym wam dzisiaj przedstawić, ponieważ Lucia dzięki modowi pojawiła się w GTA San Andreas. Tak się ona prezentuje. Jej model jest wzorowany właśnie na wycieku, który we wrześniu mogliśmy zobaczyć na własne oczy. Ja tam chyba wolę CJ'a, ale dajcie znać, co wy wolicie. Wczoraj informowaliśmy was o wycieku, wedle którego Epic Games po raz trzeci miałby rozdać 15 gier na święta. Zostało to oficjalnie potwierdzone i już możemy odpalać Epic Games Store. Żartuję, jeszcze poczekajcie, bo promocja ruszy dopiero 15 grudnia i potrwa do 5 stycznia 2023 roku. Podczas trwania wyprzedaży Epic Games Store zaproponuje łącznie 15 gier za darmo, więc tyle samo co w 2020 i 2021 roku. Oprócz gier użytkownicy sklepu będą mogli liczyć również na darmowe przedmioty kosmetyczne do popularnych gier free to play. Na oficjalnym koncie Ubisoftu dotyczącego gry Far Cry 6 pojawił się trailer nowego wydarzenia, które wprowadzi zupełnie unikatowe nowe DLC do gry. Pokaz odbędzie się 29 listopada i zaprezentuje pierwszy fabularny dodatek do Far Cry 6. Jego nazwa to Lost Between Worlds. Wiele o DLC na razie nie wiadomo, jednak Tom Henderson zdradził kilka ciekawych szczegółów. Wedle doniesień grafika produktu przedstawia postać stojącą wokół kryształów. Jeden z nich możecie zobaczyć w poście Ubisoftu. Z kolei na środku znajduje się portal, w którym widać swego rodzaju roztrzaskane multiversum złożone z lokacji znanych z Far Cry 6. Henderson stwierdził, że budzi to skojarzenia z Fortnite, w którym również występują tego typu szczeliny, przenoszące graczy w wybrane miejsce na mapie. Oprócz grafiki źródła serwisu ujawniły również 11 osiągnięć, które zdobędziemy w grze. Far Cry 6 miał swoje momenty, w których wprowadzał starych antagonistów, więc wydaje się, że może to pójść w tę stronę, że po raz kolejny będziemy mogli spotkać Vaasa i jego innych ziomali. Także to na tyle, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć.